Jakby ktoś chciał ciekawego tipa, protipa, czy tak jak to się teraz mówi młodzieżowo, pomysła, jak sobie usprawnić odpylanie ścian po szlifowaniu. Ja to robię zwykłym mopem, ale żeby co chwila nie latać do odkurzacza, który stoi z boku. Oczywiście odkurzacz wtedy jest włączony cały czas, teraz go wyłączyłem, żeby wam to nagrać. Mam tu taki haczyk zrobiony, taśmą przytwierdzony i przyczepiam sobie tutaj za uchwyt czy za kieszeń, nieważne. I jak sobie odpylam, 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 no to odkurzacz cały czas chodzi, biorę odkurzacz, ciach, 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 zbieram pył ze szczotki, zaczepiam z powrotem, jadę odpylać dalej. Cały czas mam pod ręką szczotkę z odkurzaczem, żeby odkurzyć mopa z tego pyłu. Niby nic, a jednak pomysł fajny. Wcześniej odkładałem i chodziłem co chwilę do odkurzacza i przestawiałem go, a teraz sobie zacząłem zaczepiać właśnie za kieszeń, żeby mieć to przy dupie po prostu. I to, co mówiłem wcześniej, nie wiem, czy ja mówiłem to wcześniej, czy nie. Z LSR-ki jest 100% mniej pyłu, niżeli z innych gładzi do ścierania. Z LSR-ki po zebraniu, ile tu jest? Metr, 3 metry na 2,5. Miałem tyle samo pyłu, co pokażę wam zaraz tu. Zwykła gładź, jedno przeciągnięcie. Z LSR-ki było tyle pyłu, co tu z jednego takiego pociągnięcia. Z takiego kawałka ściany. Naprawdę bardzo mało na niej jest pyłu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, przecież odkurzacz i tu powinien zbierać ten pył ze ściany i tu jak dociera. Ale te gładzie chyba się bardziej, nie wiem, elektryzują i więcej tego pyłu przy sobie trzymają. A ta gładź chyba ten pył odpuszcza, ona go tak nie trzyma przy sobie. Tak mi się wydaje, nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Ale jest na pewno mniej. Tak sobie ostatnio myślałem, że przycieranie i gruntowanie zaraz można, że tak powiem, malować. Oczywiście łazienki są jeszcze nie zrobione, do malowania ścian daleko, ale że taka kolejność już robót jest. Ale jako że ja mam tu kurde ścianę telewizyjną z tej strony i planuję kupić sobie kino domowe, bo kiedyś miałem kino domowe i bardzo mi to odpowiada, czyli dwie kolumny Przednie, boczne, główne, centralny i dwa tyły. I ja to miałem z tyłu głowy, jak ja instalację robiłem, ale ja całkiem o tym zapomniałem, żeby tu kurczę wybruzdować sobie wąską bruzdę i wypuścić sobie na tej wysokości gdzieś z jednej i z drugiej strony kabelki głośnikowe, albo obsadzić małe puszki, żeby te kabelki głośnikowe tam były. W razie czego jak będą głośniki, to będą, a jakby ich nie było, to dekielki, jakieś obrazki powiesić czy coś w tym stylu. Ale żeby kable fizycznie były i miałem je puścić pod podłogą właśnie i wyjść gdzieś tutaj z podłogi po prostu tutaj pod szafką, bo później gdzie się poprowadzi, to już mniejsza o większość. I tak myślę, teraz to zagruntowałem, czy jutro tutaj nie wybruzdować dwóch bruzd. Z racji tego, że jest to tynk gipsowy, to byle czym, śrubokrętem nawet przy łacie przeczorcham 3 razy i dziura jest na przewód głośnikowy. I chyba je tutaj osadzę. I nie wiem, którędy pójść, czy kurczę je tutaj poutykać w tą gąbkę i, że tak powiem, pójść tędyk, tędyk, żeby dojść, czy po prostu na bezczela pójść koło dylatacji, przetrachać dylatację o te 2 cm, wykuć ją, położyć te przewody i pójść tutaj do głośników. Nie wiem, ale mam cały czas z tyłu głowy, że te głośniki fajnie jakby były. Ja wiem, że teraz już można kupić sobie sprzęt, gdzie macie przez Bluetooth przesyłany dźwięk i tak dalej, ale fizycznie kable jak będą, to będą. Przewody, nie kable. Także takie mam coś z tyłu głowy jeszcze, żeby tutaj zrobić. Dokładam sobie roboty, ale jak to zrobię, to będę spał spokojnie, że to jest. Jak będzie potrzebne, to będzie. A tak to później będę sobie pluł w brodę, że te, nawet nie będę miał jak puścić później listwami tych kabli, no bo tam nie będzie listwy pod oknem, tylko będzie pewnie jakiś silikonik. To pierwsza sprawa, a druga, że później się dyndają takie kable po ścianie. Nieestetycznie to wygląda. Także prawdopodobnie będę pruł jutro <laughs> i będę kable osadzał i gipsował. O kurde. Dostawa przyjechała. Na razie tylko tyle. <clears throat> Ale jest kupiona tona, tylko jest kupiona z możliwością przetrzymania. Na szczęście, bo nie miałbym gdzie tego trzymać. Nie mam żadnego budynku przecież na zewnątrz. A tu wnieść tonę teraz peletu i później z tym skakać, no to jest bezsens. Także na razie przywiozłem sobie 11 worków. Ale powiem wam, że tutaj te 3 worki, co wsypałem, to jest trzeci dzień. Ja nie wiem, czy to pół worka zjadło. No wiadomo, nie ma mrozów, nie? No ale chodzi o sam fakt wyziębionego budynku. Co prawda idę tylko na 3 pętlach, no ale co by nie było, to wcale tak nie wpierdziela dużo.
19 stopni przynajmniej tu w tym pomieszczeniu utrzymuje. Czyli nie jest tak źle. No mówię, żeby to zjadło pół worka, to będzie wszystko. No, dosypię prawie pełny i będę miał święty spokój. Nie będę musiał podgarniać tam co chwilę. Uff. Zobaczymy, czy moja dziura, chociaż tutaj rozerwałem ten worek, no ale będzie poniżej dziury. Czy wyłaz, który zrobiłem, spełnia moje normy do wsypywania? No, tylko pyłu dużo. Podejrzewam, że tu zaraz będzie wszystko zapylone. Trzeba będzie wrzucać worek na dół i wyciągać worek do góry, żeby nie wsypywać w ten sposób, bo będzie tu wszystko zaraz brązowe. Albo przy odkurzaczu <laughs> wsypywać. Dlatego to muszę jakoś bokiem wsypać, bo jest rozpruty. Nie tu, gdzie powinien. No, żeś wsypał teraz. Ale dobrze, nic się nie stało. Tu się zgarnie. Ciach, ciach, ciach. Nikt nic nie widział. No dobra, jedziemy dalej.
Nie od tej strony. Się nie rozrywa tak, jak powinien.
Pelet no name, bo też z takiego źródła brany pewnego. O, i tak się nie pyli. Jak się wrzuci worek, się delikatnie wysypie, a nie na wariata. Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. No, ze 12 worków wejdzie. 12 worków po 15 kilo. No to jest, kurde, trochę. Także zbiorniczek mi wyszedł ładny na pelet. W sensie pojemnościowo. Nie dość, że pojemnościowo, to i pięknie we wnękę wciśnięty. Panie kolego, miesiąc z głowy przy tym moim grzaniu.
Ja myślałem, że wejdzie, kurde, z 6-8 worków. Kurde, ile worków na śmieci będzie. Tak, jeszcze woreczek i starczy. No, pewnie te 3 bym wsypał pod sam dach. Spokojnie. Jeszcze jeden. Po co ja tam zaglądam, jak ja mogę to podnieść? No i dobrze. Dobrze jest. Ile wsypałem? 9 worków. Tak, bo 11 przywiozłem. Dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, nie, 10. Co mi się wydawało, że 11 wziąłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 10. Dobra. Myślałem, że 11 wziąłem. 10 worków. I liczy, że tam 2,5 było.
8 i tam 2,5 było, 10, jakieś 11 worków wchodzi. 11 worków po 15 kilo. Także zasobnik jest ładny, ciekawe na ile to starczy, jeżeli będzie użytkowane na ogrzewanie całego domu i jak będą jakieś mrozy na dworzu, a ciekawe ile starczy później latem na samodogrzewanie wody. Wszystko wyjdzie w praniu. Ten rok na pewno nie będzie jeszcze miarodajny do takich obliczeń, ale może już następny będzie. Zobaczymy. Biorę się za robotę. Sztukaterię mam tu obklejoną na korytarzu. Obklejony mam tamten pokój w sztukaterii, bo tam sztukaterii nie było. Obklejony mam ten pokój w sztukaterii. Jadę teraz z salonem i z wiatrołapem. I jutro przywożę agregat, bo wszystko jest zagruntowane. I jutro maluję sufity na biało. Będzie już tak ładnie, tak po domowemu.